Burmistrzem Lidzbarka Warmińskiego już po raz trzeci został Jacek Wiśniowski. Co zmieni się w mieście w ciągu kolejnych 5 lat?
7 kwietnia mieszkańcy zdecydowali, że już po raz trzeci chcieliby pana widzieć na stanowisku burmistrza miasta Lidzbark Warmiński. Jakie to w panu budzi uczucia, emocje?
No przede wszystkim jestem bardzo szczęśliwy z tego, że zostałem zweryfikowany po raz trzeci i po raz trzeci mieszkańcy naszego miasta dali mi takie zielone światło do tego, żeby dalej pracować, żeby dalej zmieniać i dalej reprezentować mieszkańców Lidzbarczan w Polsce, ale także na świecie.
Za panem już dwie kadencje. Gdyby pan miał je podsumować jednym słowem, to cóż to by było za słowo?
Wyzwanie, ponieważ każdy dzień przynosi nowe oczekiwania, nowe szanse i nadzieje. I to wszystko łączy się w pracę, ale łączy się też w elementy, które dają mi siłę, moc i nadzieję.
Przed nami kolejne lata. No i właśnie pod jakim znakiem te lata będą nam upływać, na co będzie pan kładł największy nacisk jako burmistrz?
Przede wszystkim na szczegóły, czyli dopięcie pewnych elementów życia naszego społecznego, ale i też mieszkańców, czyli sprawy związane z mieszkaniami, szczególnie te komunalne, socjalne mieszkania. Oczywiście to, co jest bardzo istotne, czyli szkolnictwo i tutaj inwestycyjne sprawy, czyli szkoła podstawowa numer 1, żeby zrewitalizować. No i oczywiście ważne jest, żeby powstały żłobki u nas, żebyśmy mogli rozwijać się z młodszym społeczeństwem i jeszcze z bardziej dynamicznym rozwojem. Ale z drugiej strony też powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na to, co się dzieje wokół nas, co jest źródłem naszego rozwoju, czyli droga krajowa numer 51. To myślę, że jest dla nas bardzo istotna sprawa i z tym na pewno będę pracował i oczywiście bezpieczeństwo, które jest teraz istotą tego wszystkiego. A oprócz tego bezpieczeństwa oczywiście rozwój czterech kierunków rozwoju gospodarczego naszego, czyli turystyki, czyli uzdrowiska, które już widzimy, że zaczyna prężnie rozwijać się. No oczywiście status uzdrowiska jest jakby elementem, który będzie kwintesencją tego rozwoju. No i oczywiście przedsiębiorstwo, mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa i też sport. Sport i tutaj infrastruktura sportowa.
No właśnie, co dalej z uzdrowiskiem, ponieważ to był taki bardzo ważny element w poprzednich latach. Co dalej z tym tematem?
Oczywiście w tym roku myślę, że już będziemy mogli złożyć operat o status uzdrowiska i też będziemy w tym roku mogli oddać pierwszy zakład przyrodoleczniczy, czyli ten szpital uzdrowiskowy, wykonywany już ku końcowi jest przez prywatnego inwestora.
I mam nadzieję, że razem z tą infrastrukturą uzdrowiskową, a także z termami warmińskimi będziemy tworzyć przyszłość naszego miasta.
Jaki będzie Lidzbark za te kolejne kilka lat?
Ja przede wszystkim widzę Lidzbark z szczęśliwymi ludźmi, ale także z szansami do tego, żeby żyć tutaj godnie, zarabiać godnie i z drugiej strony jeszcze być zadowolony z tego, że właśnie w tak zielonym miejscu i zdrowym miejscu będziemy mogli rozwijać się rodzinnie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.